A wiecie, że są gierki, w które można na kilku monitorach grać? Przynajmniej jedną kojarzę. Te, te, te seria X i jakiś numerek, te takie kosmiczne, tam można było sobie podzielić na dwa monitory um, G U I gry. To było naprawdę bardzo fajne. I to nie to, że to był jeden jakiś wirtualny monitor kontrolowany przez sterownik karty graficznej, tylko to rzeczywiście był monitor, e, znaczy rzeczywiście były to dwa monitory, tak? Nie jeden wirtualny, czyli dwa rzeczywiste, tylko prawdziwe True dwa. To było, to było coś, jestem pod wrażeniem. Dobra, Derati, mam nadzieję, że nie jesteś w tej chwili na streamie i nie oglądasz i nie będziesz cheatował, ponieważ byłoby to nie fair i niesportowe, a takich zachowań nie lubimy, przypominam. Co prawda mi w sumie i tak nie robi różnicy, czy wygram, czy przegram, ale fajnie by było, żeby mecz był jednak fair. Kurczę, też zdaję sobie sprawę z tego, że masz przewagę, bo zakładając, że od czasu do czasu oglądasz mój kanał, no to oczywiście widziałeś cały zestaw moich taktyk w... no, przeciwko Terranowi, <clears throat> wobec czego teoretycznie przynajmniej wiesz, jak na mnie grać. No ale dobra, zobaczymy, wszystko jeszcze jest otwarte. No i mówię, nie stream cheatujemy. Dobra, jeśli cała reszta gdzieś tam na czacie ma jakiekolwiek interesujące pytania czy wątpliwości, to z chęcią je rozwieję. Na przykład właśnie Heart of the Swarm jest wymagany, tak. Czy Wings of Liberty jest wymagane do Heart of the Swarm. Pozdrawiam Jara, Kenmacha, Metychela, Motoi, Rafisa i właśnie Derati, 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 ja cię widzę tam na tym czacie, ja cię widzę na streamie. Co to ma być? Mm, nieładnie tak z tym czytować. O, dlaczego nie mogłem przejść tutaj? Czyżbyś tu był i się załolinował? No ładnie. Ale widzę baraki i nie widzę żadnego... Um, nie widzę żadnego, niczego nie widzę. Stracisz S C V? Nie, nie stracz S C V. Wpuść mnie do bazy. Wpu- o nie, o, tak źle, tak niedobrze. Uh, anyway. Mm. Jak na razie wydaje się by to, to być zagrywka z jednej bazy. Um, zazdroszczę trochę w tym momencie panu obserwatorowi, który widzi wszystko, co się dzieje. Ja niestety nie mam tej możliwości. Ale nie, oczywiście, broń Boże, nie pisz mi nic, żeby nie było. Chociaż nawet nie wiem, czy jesteś w stanie cokolwiek napisać. O, Zelot. Gateway. Nie wiem, czy widzieliście, ale udało mi się zapomnieć Zapomnieć budować gatewaya w poprzednim meczu. Byłem pod wrażeniem samego siebie. Dobra, drugi gate i robo się przydadzą. Przyda się też więcej gazu. W przeciwieństwie do polskich dróg, na polskich drogach więcej gazu jest pomyłką. I wszędzie są fotoradary. Nie wiem, czy kojarzycie takiego gościa, e, który chodzi właśnie po Polsce, jeździ po Polsce i, że tak powiem, wyszukuje fotoradary. No i czasami <clears throat> aż, no, że tak powiem, smutno, smutno jest, jak się widzi to, co się dzieje u nas z tymi właśnie fotoradarami. Ale mnie na szczęście nigdy nie złapali. Zresztą przy tym, ile ja jeżdżę, to <laughs> nie ma się co dziwić. Um, dobra, widziałem, że tam była jakaś próba założenia drugiej bazy. Więc no, spróbujemy coś pocisnąć. Jest już bunkier? Są jakieś bunkry? Nie ma bunkrów, ale też jest zajebiście. Aha.
Justice has come. We agree.
Tarcza się w końcu zregeneruje. Niestety na zerocie jest jej tylko pięćdziesiąt. Ale co tam? Jak Warpgate? Dobra, to już to skrono boostujemy, to się zdąży skończyć. I exp, exp. Założę się, że Theratty też... Nie, w sumie to może być fake, że on te... Właśnie, właśnie, właśnie. Także nie, to będzie musiało poczekać. Dobrze, że skończyłem akurat Warpgate'a i widziałem tam jednego Immortala, więc skrono boostujemy to. No i jeszcze pylonik, żeby nie było, bo zaraz będę zablokowany. I już jestem zablokowany. No i gdzie jest ten push? Gdzie jest ten push? No, coś niezdecydowanie tutaj było wśród tych Marinesów, widziałem. Ciekawe, czy jest już druga baza. To się zaraz dowiem. No i teraz myślę, że może być pora na jakiegoś expa, chociaż być może za kilka chwil się tam ta gra zakończy, ale, ale to jeszcze nic nie jest przesądzone. Zapraszam wszystkich na kanał, na gru, do grupy S C T S C dwa, mecze z widzami, robimy sobie małą rozrywkę. O, widzę, że były rally pointy ustawione dobrze, prawidłowo. Um, pytanie, ile będzie Marinesów? O, dostatecznie dużo. I jest exp. Budowany dopiero. O. Mm, sporo tego. Nie, trzeba się wycofać.
Guide us.
Dziwnie sporo. Bardzo agresywnie. Ciekawe, co z tego wyjdzie w końcu. W sensie nie, nie kojarzę tego buildu w ogóle, szczerze mówiąc. A...
As all are one.
Dobra, nie widział jeszcze mojego e, Warp Prisma. Pytanie brzmi, czy wycofa wszystko. Nie wyszło to jakoś super, ale nie wyszło też tragicznie źle. Troszkę opóźniłem, troszkę... Troszkę... Troszkę, troszkę stracił S C V-ek. Całkiem ciekawy drop, myślę sobie. Dobra, po raz enty zapraszam na, do grupy S C T S C dwa. Na czata będziemy organizować mecze z widzami, nie wiem do której, ale jeszcze co najmniej jeden lub dwa zdążymy zagrać. Nie mam żadnego ciekawego pomysłu na stream, wiem, że dzieje się dużo rzeczy. Um, Jest T S L, jest Emil chyba jakiś tam turniej też streamuje, więc dla wszystkich tych, którzy mają ochotę sobie po prostu pograć, w szczególności pograć na przykład ze mną, no to zapraszam. Umiejscowienie tego robo jest zupełnie beznadziejne, tak tylko chciałem dodać, like zupełnie beznadziejne. To jest najbardziej narażone ze wszystkich miejsce na dropy na całej mapie. I ja oczywiście jestem dokładnie tam. Świetnie, prawda? A to nie powinno być w, tym, w tej grupie. Podwójne forge, by oczywiście popracować nad upgrade'ami. W tej chwili Theratty pewnie ma już nade mną przewagę, jeśli chodzi o te upgrade'y, ale to mogę w sumie sobie sprawdzić. Nie, jest zero zero cały czas. No dobra, to nie jest najgorzej. I blink czy charge? Charge. Przeciwko Terranowi lepiej od-, najpierw jest pancerz brać, ale trudno. Dobra, i spróbujemy wziąć ninja. A co? Może nie będzie źle.
Dobra, zapraszam jeszcze raz na S C T S C dwa, grupa w StarCrafcie. Będziemy grać z widzami. Czy konkretnie ja będę. Dobra, jak mi się skończy plus jeden plus jeden, to o, fabryka na scout, czyli Pure Bio, ale nie widzę żadnego Medivaka. To niedobrze. To może oznaczać dwie rzeczy. Albo go nie ma, albo, um, albo będzie niedługo i będę miał kłopoty przez to. A na Medivaki najlepsze są niestety kanony. Mm, tu nie ma dużo miejsca, ale dobra, zostanie, zostanę przy jednym. Tutaj będę widział, jak jakiś się Medivac pojawi. Um, i będę mógł go spokojnie po prostu przechwycić. Nie widział kolosów. Jestem prawie że pewien. Ale zakładam, że może domniemywać, że są, więc... O, są Medivaki dwa, dobra. Ty mi drop, to ja tobie drop. A tak w ogóle to potrzebuję dużo więcej gate'ów. Like, dużo więcej gate'ów.
Research complete. You have not enough minerals. Upgrade complete.
Skanujcie zawsze przy swojej rampie, bo mm,
Upgrade complete.
bardzo często będzie się tam znajdował obserwer. Like, też bardzo, bardzo często. I naprawdę w ten sposób dajecie Protossowi dużą przewagę, jeśli on może widzieć wasze jednostki. Ej, <laughs> to niesprawiedliwe. <laughs> Ej, to jest coś podejrzanie niesprawiedliwe. Nie chcę nic mówić, ale dobra, nie mam żadnych dowodów. Nie będę nikomu nic imputował. A, nie wiem, czy wiecie, w Heart of the Swarm Dark Shrine kosztuje też troszkę mniej niż kosztowało wcześniej, więc troszkę łatwiej jest się do e, niego dobrać. Dobra, tu jest ścieżka Marinesów. Może tu ustawię, dobra. E, tu jest pełna saturacja, jeszcze kanon lub dwa na wypadek dropów. I obserwery. To też jest e, ważna rzecz, żeby te obserwery mieć e, w różnych miejscach.
Field depleted.
Nie jestem pewien, czy to się opłacało. Nie mógł się Blink w lepszym momencie skończyć. Te kanony też nie mogą się w lepszym momencie skończyć. Całkiem nieźle. Dobra. Um, no, tu się trochę kończą minerały też. Trzeba by pomyśleć o trzeciej bazie. Aczkolwiek tu chyba lepsza będzie ta, powiem wam. Dobra, i mam już te. Dobra, są templary, Storm jest w drodze. To jest też trik, który lubię robić. Ustawiam templary, żeby były na podążaniu za różnymi jednostkami. Tak? Czyli to jest po prostu move, a nie atak czy coś za swoimi jednostkami i wtedy nie muszę się przejmować ich pozycjonowaniem, tylko one są w zasadzie zawsze dokładnie tam, gdzie chcę, żeby były. Dobra. O, ej, zniszczył mi tego. Zniszczył mi Warp Prisma. No nie ma sprawiedliwości na tym świecie. O, podnieś, podnieś, podnieś Orbital Commanda, bo spłonie. A, jeszcze, jeszcze jedno. Jak robicie dropy, to rozprzestrzeniajcie swoje e, Dark Templary w różne miejsca, żeby nie były objęte jednym skanem. E, no bo jeśli będą, to dużo tracicie, a tak zawsze może jeszcze można je jeszcze raz wykorzystać, czy coś. E, dobra. Trochę się opuściłem w upgrade'ach, bo cały czas jestem na plus jeden, plus jeden, o ile pamiętam. A nie, to już jest trzeci, dobra, to nie jest najgorzej. Eee... Dobra, no i co? Jak tam Theratty? Się miewasz? Jak tam twoje... Och, nie masz energii na skana nawet. Dobra, to trzeba ten mecz już kończyć, bo to już, to już niestety nic więcej z tego nie będzie.
Jej, G G. Imba, ja ci dam imba. Dobra. Jakbyś poszedł w miny, to też by była imba. Dobra.